A zaraz Wam pokażę szampon do włosów, żeby w łatwy sposób zmyć z włosów olej, nawet olej rycynowy, który jest bardzo gęsty i bardzo lepki. I naprawdę żaden szampon z drogerii przemysłowej, z marketu, nieważne skąd, nie daje rady z olejem. I <laughs> dużo pań rezygnuje z tej cudownej procedury smarowania olejem skóry głowy, same włosy, dlatego że trudno domyć. Ale problem ten jest bardzo łatwo rozwiązywalny przy pomocy mąk. Mąk, które zawierają saponinę. Dzisiaj ja robię z mąki z ciecierzycy. Bardzo ładnie myję, ale w związku z tym, że mam nasmarowane włosy olejem rycynowym, to dodaję taki składnik, który na pewno odtłuszczy włosy z pierwszego razu. Ten, ten składnik jest proszek musztardowy. My go produkujemy z odtłuszczonych ziaren gorczycy. Gorczycę kupujemy od rolnika niedaleko od nas, od pana Michała. I jego gorczyca jest bardzo, bardzo, bardzo ostra. Także ja do tej, do tego szamponu, gdzie są trzy łyżki mąki z e, ciecierzycy, dodaję maks, nawet ja by dałam by mniej, tyle proszku musztardowego. Dolewamy wody ciepłej. Ja już ten szampon zrobiłam, on już jest gotowy. I trzypaczka do rąk i sobie robimy. Robimy do piany, do takiej pianki. Widać, tak? Bo ta pianka będzie myła nasze włosy. Myjemy jak zwykłym szamponem. Nie oczekujemy, że u nas będzie czapka z piany na głowie, ale włosy będą bardzo ładnie umyte.